Tup, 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 tup. Myszka robi tup, tup. Bardzo wcześnie tup, tup.
6:40, 7:40.
7:40 tup, tup.
Tup, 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 tup.
Tup, tup, tak.
Idziemy na drugą.
Także ja jestem, kochani. Mysza też jest tu z tyłu. Duchowo. No i co? Trzeba iść załatwić tę sprawę pewną. A w ogóle to jest bardzo późno, już powiem wam. A myszki nie ma jeszcze, no nie wiem. Czy to ładnie, tak? Powiem wam, pracy. Mysza się wzięła ostro. Także tak to wygląda, kochani. Myszka co tam pokazuje zawsze? Kwiatki? No. Także <laughs> trzeba iść. Hasło przewodnie, trzeba iść.
Shimmy out, shimmy yeah. We could all run if you just let me. Shimmy out, shimmy yeah. Bump it and grind, let's go all the way. Shimmy out, shimmy yeah. Drinks in the air now, live this moment. Shimmy out, shimmy yeah. Tropical vibes are taking over. Hey, I think she knows it, but I'm showing it, show it off, show it off. Hey, she playing to the girls, but these my rules. She gon' play it off. So she we could all run if you just let me. Shimmy out, shimmy yeah. Bump it and grind, let's go all the way. Shimmy out, shimmy yeah. Drinks in
Także, kochani, no, taka sceneria, taka rzeczywistość, tak. No, przechodzimy do prezentacji, bo wiecie, myszki jeszcze nie ma. To pokażę wam takie do czasu jeszcze jak pojedziemy na zakupy takie większe do Auchan. To kupiłem taki właśnie chlebek słonecznikowy, jak on się tak nazywa. Ładny chlebek, powiem wam, taki się śmiał do mnie aż. Uśmiechał się, mówi, jaki weź mnie. <laughs> No kochani, tak. Ćwiartkę kurczaczka. Tup, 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 kurczaczek sobie chodził, wiadomo. Tup, tup, tup. Odpał niezły, co? Kochani, wiadomo, standardowo z Belgii, ale czy belgijskie? A gdzie ja to wyczytałem, że to belgijskie? Belgium, tak. Belgium. Kochani, to jest prawda. Tu się nic nie zmieniło. Belgia taka mała, widzicie, a wafle mają. Dobrze, cokolwiek. Dobra, starszy, bo chciałem coś powiedzieć. Dobrze, że cokolwiek mają. Taki mały kraj, no wiecie jaki jest mały kraj. A Luksemburg? Popatrzcie. A tam podobnież dobrze zarabiają, co? Jak wy myślicie? Ja tam słyszałem, że tam ładnie tam idzie. Trzeba tam jechać. I na czas przetrwania jeszcze tutaj dla milusińskich z kuciakiem, bo oni lubią kuciaka. Także, a jakże? Oni lubią kurczaka, tak jak tatuś mówią, tak jak tatuś lubi. Ha, i patrzcie. I tutaj filet z piersi kurczaczka, kurczaken. U mnie jak coś się rodzi, to od razu chicken jest. No. Tak jak to w 40-latku. O, jak coś hoduje, to od razu jak do mnie biorą, to już jest chicken. Nic jak to się rodzi. Przecież. <laughs> Ja, to był odpał. Ostry. A to Gajos tak. On tam dobrą rolę, powiem wam, odegrał. To tak myszka sobie będzie robiła kanapeczki. Powiem wam, no. Tu <laughs> zastosowanie dla myszki właśnie, nie? Między innymi. Chudziunkie, mięsko takie. Nie wiem jeszcze jak to tam wszystko się ułoży.
A tu w przerwie, w pracy. Jo, normalnie dietetyk, język myszy. Co, w ogóle to powiem wam tak. No, wróciłem, no, tam, nie wiem, jakieś takie akcje dziwne powiem wam. Ludzie się jakoś tak, nie wiem, przypatrują. Nie wiem, czy tak, czy tak, nie wiem. Tak jakoś facet w aptece, 2 metry odstępu, a mówi, a w masce, a w masce to można, a w masce to można. Taki, już mu chciałem, nie wiem, tam, <laughs> chciałem powiedzieć, by go skrzywdził, ale... <laughs> Kochani, żarty żartami. Truskawka i kiwi. Duet. Duet. Ptaszki jeszcze śpiewają, powiem wam. Mają siłę tak cały dzień walić, nie? Takie ptaszki. Pieprzowe. Myszka lubi też. Ale będę nad myszkę. No to sobie myszka właśnie weźmie, nie? Do pracy. Pieprzowe też lubi, tak no staram się i Skittlesy lubi myszka. Także kochani. A no większych nie widziałem, no. Większe widział, to bym kupił. Skittlesy. To też myszka sobie weźmie. Tam. O ile w ogóle będzie miała czas. Ma dużo nauki. Carski syr. Źródło wapnia. Wapień. Czy wapń? Co? Wapień czy wapń? No wapń. No. Bo wapień to wiadomo co to jest. Z wapienia się buduje, kochani. Serek wiejski. Ciach. No i kochani, zostały takie, bo to już niedługo, powiem wam, niedługo jedziemy. Znaczy tak mniemam, że pojedziemy. No nie wiem, jak to jeszcze wyjdzie, bo to powiem wam, tyle niewiadomych się porobiło. Nie wiem. Dlaczego tak? No to wam myszka już tam będzie chciała, to wam wyklaruję. Powie, o co chodzi z tym wszystkim, co tu się dzieje. Kaktus shake. To też dla myszki. To idzie do zamrażary. W zamrażarce sobie to będzie spędzać ileś tam czasu, dopóki myszka nie zdecyduje, wiadomo, nie? Że sobie zje. O, ten był większy taki. Republika Kaktusa!
Kaktus. A pamiętacie kaktusa? Pamiętacie, jak kiepski Ferdek przyjechał kuzyn z Ameryki i Ferdek, oni tam piją wódkę z kaktusa, a Ferdek źle zrozumiał, z czego? Z ku... <laughs> Komedia, powiem wam. Powiem wam, niemożliwe. No powiem wam, lubię taki humor przaśny, dosadny, trafiający do celu, a nie jakiś tam wyszukany. Trzeba myśleć, a jakieś tam coś tam porównywać, jakieś, wiadomo, domysły. Aha, bo jeszcze jakieś tam wiadomo, nie? Inne takie jakieś niewzory, no, z matematyki albo tam ha, ha, ha. I ktoś tam <laughs> to jest, powiem wam, odpał niezły. Ja lubię humor przaśny, taki, który trafia do ludzi, nie? Zresztą widzicie, taki humor się najbardziej sprzedaje, jeśli chodzi o jakiekolwiek występy, nie? Taki żaden wyszukany humor nie ma miejsca, jeśli chodzi o występy jakieś takie, widzicie. O, może myszka wraca? No może nie. I ja sobie jeszcze wziąłem takie kitkaty też na pocieszenie. Kochani, kłaniam się wam. Tak robią dziewczyny, często widzę. Dobra, i na razie. Jeszcze, bo nie na razie. Zobaczymy, co tu się dzieje. No, myszka, nie wiem. Jak to, no. Co myszka napisała? Że mam nie bojać. No. Także kochani, no co? To nie bojam. Idę sobie zjeść kaktuski. Wezmę sobie obiad. Czy jak to będzie? Nie wiem dziś. Nie no, zrobię obiad. Czy kolację raczej już. No dobra, kochani. Tymczasem. Także najpierw robimy tak. Przyprawa, tłuszcz, kurczak, patelnia, gaz. I tu dajemy ognia ostro. A potem pokażę wam i to będzie obiadek dla myszki. Kolacja. Kolacja, obiadek.
Nie minęło, kochani, nie wiem, 5 minut. Już z jednej strony to tak wygląda. Zacnie wygląda, co? Także szurum burum, szurum burum. I tutaj, kochani, ponacinałem, żeby ten cały nasz, że tak powiem, smaczek z przyprawy gyros, ja to powiem wam, się nie szczypie. I to nam tu wniknie ładnie i to nam zrobi grę. Tutaj sobie dolewam, tutaj sobie gotuję wodę, żeby nie zimną wlewać później. I tą wodę wleję tutaj i tu mamy taki już, widzicie, gdzie jak to wszystko ponacinane. Ja już od dawna tak robiłem. Mamy taki kolor już adekwatny. Jakby to przyjąć, Bahama Yellow. Tak jak kiedyś Fiaty sprzedawali. Tylko taki bardziej Bahama niż Yellow. No ale patrzcie. Klasyka. Ja wiem, że cebulka powinna być i grę nam zrobić, ale jest i tak fajnie już. Powiem wam. Tu jest takie stężenie przyprawy, że to jest po prostu, powiem wam, lepiej niż w jakiejś telewizji czy w jakichś innych takich klubach. No powiem wam, mistrzostwo, no mi się nie chwalę. I tu już wrzuciłem makaron. Następną czynnością będzie zalanie tego wodą. Zalaliśmy to wodą, nieprawdaż? Teraz to wszystko przykryję przykrywką. Powiem wam banalnie, dobre, smaczne, proste. Tak to wygląda po włożeniu. Po włożeniu, ale powiedziałem. To wygląda po włożeniu. No tyle, ile uznałem tego makaronu, tyle włożyłem, no. Krótko rzecz biorąc. No i pokażę wam, jak on wygląda później, nie? Jak to się prezentuje ogólnie, nie? Rzecz biorąc, ten kurczaczek, on się tak przyrumienił nam delikatnie. Sprawił, że jest taki, no powiem wam, takiego, jakiego pożądamy. Jakiego chcemy mieć w domu. <laughs> Jakiego chcemy mieć w domu. Taki brązowiuśki. Delikatny, delikatniuśki chciałem powiedzieć.
Jak dla mnie bardzo ważną rzeczą to jest, powiem wam, nacinanie mięsa, żeby ta cała marynata, że tak powiem, w trybie ekspresowym, a nawet bardziej niż ekspresowym, dostawała się do mięsa. Przez to to mięso przychodzi tą całą marynatą, tym co lubimy, tym co dodajemy, bo to lubimy i dlatego chcemy, żeby to tak smakowało, a nie inaczej, bo samo mięso ma, wiecie, jaki smak, no jeśli ktoś próbował, no po prostu jest nijakie, no zwierzęta to może lubią, ale ja akurat, no powiem wam, no nie za bardzo. <laughs> Ale no i wtedy to mięso tym przychodzi, czym chcemy. Ja akurat w tym wypadku użyłem przyprawy gyrosa. No i tak chciałem, żeby smakowało i tak będzie smakować. Lubię tą przyprawę. Się nie szczypię, wiecie, wtedy daję, sypię od razu. A też słyszałem, słuchajcie, nie wiem. Co prawda ja tu nie będę teraz dorabiał jak politycy, jakieś polityki, to znaczy mordy, do tego nie będę dorabiał, ale no <clears throat> słyszałem już takie historie, że tam te różne gyrosy, nie gyrosy, gyros barani, gyros taki, to tam jedno mięso jest podobnież, nie? Tam oni tam skrobią, to skrobią, skrobią. Z tego dużego tego kawała takiego mięsa nałożonego na taki pręt metalowy. Ale to, no tak słyszałem, że tam no... Nie wiem, czy ktoś z was jest w stanie odróżnić. Ja bynajmniej, no powiem wam, nie jadam za często, więc... Chociaż jak nie mam, no, ten gyros barani, no to on troszeczkę, czy tam baranina, czy tam, to trochę chyba inaczej smakuje, no ale... Mówię, no najczęściej jak jadam gyrosa, to gdzieś w nocnym jakimś takim, no, że tak powiem, o bardzo późnej porze, o. Także wtedy za bardzo nie czuję, czy to kurczak, czy to baranina, czy to, co to w ogóle jest za mięso. Wtedy dużą grę robi, poproszę dużo sosu czosnkowego. Frytki, gyros i dużo sosu czosnkowego. To jest, powiem wam. I można iść do domu wtedy już. Wiadomo, nie? Jak się z klubu wychodzi jakiegoś. I dużo sosu czosnkowego. I tak to wygląda, kochani. Tak to, kochani, wygląda. A jak smakuje, to już myszka powie.
La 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 le la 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 la.
Cześć! Wróciłam z pracy i słuchajcie.
Jak to brzmi?
Wróciłam z pracy. <laughs> No jak to brzmi?
Idę stąd.
W ogóle jak to dziwnie brzmi.
Idę stąd.
No, bardzo dziwnie.
Idę stąd.
Ale tak, wróciłam z pracy i słuchajcie, Artur mówi w ogóle już do mnie przez telefon, bo powiedziałam, że wyszłam z pracy i Artur mówi do mnie przez telefon, że a ja mam dla ciebie niespodziankę. A ja sobie myślę, tylko nie coś słodkiego, tylko nie coś słodkiego. Ale tak z drugiej strony sobie myślę, ale może coś jednak ma takiego dobrego, wiecie, nie? No, ja mówię, no a co? No nie powiem ci, nie powiem, jak przyjdziesz do domu, to zobaczysz. No ja myślałam, że to jest jedna rzecz. A on mi pokazuje tak. Takie. Już dawno, tak dawno nie jadłam. Także słuchajcie. No. Takie. Nigdy nie jadłam. A ty jadłeś?
Nie wiem.
A jeszcze podobno lody są, kaktusiki w zamrażalniku.
Tak. Tak.
Serek wiejski, to jutro sobie wezmę do pracy. I jogurcik też sobie wezmę do pracy.
No wiecie, to są drobiazgi, ale tak, żeby zawsze myszce będzie miło.
Tak, bo ja ci takich prezentów nie robię.
No co miałem ci po pierścionku złotym na pewno?
Nie, ja już mam jeden. To wystarczy, najpiękniejszy.
No i...
I jeszcze mam taki jeden soczek mi został, bo jeden sobie już wzięłam wczoraj do pracy, na mój pierwszy dzień. Ale jeszcze został, ale to chciałam dla Artura, bo...
Nie, nie chcę. Nie, zjedz.
Dlaczego?
Wypij.
No bo ja tak wiecie, ja głównie to tak lubię wodę, wiesz.
Nie, słoneczko. No nie, zawsze jakaś, powiem wam, zawsze jakaś ta glukoza do krwi się dostanie, zawsze jakaś energia, nie?
Wodę. Coś innego. <laughs> No. No, dzisiaj sobie zjem jakieś kanapki, znaczy nie zjem sobie, nie zjem kanapek.
Myszka już do pracy idzie zaraz.
Tak, <laughs> ja już wiecie, ja już jestem znowu, <laughs> ja już sobie myślę, że znowu zaraz jutro do pracy, więc <laughs>
Na nockę idzie teraz.
wiecie, ja jestem cała taka, no, to tak jest właśnie, to jest takie na początku, wiecie, takie wszystko nowe i człowiek taki chodzi cały taki, <laughs> miałam dzisiaj w ogóle taki koszmar w nocy, taki koszmar, coś mi się z moją siostrą w ogóle śniło, coś związanego, ale nie mogłam sobie przypomnieć. Słuchajcie, ja się obudziłam taka przerażona, taka spocona po prostu, już sobie pomyślałam, matko jedyna, co za straszny sen i się bałam normalnie zasnąć. A że ja teraz nie umiem za bardzo chodzić wcześniej i spać, więc wiecie, no ja za dużo dzisiaj nie pospałam.
Jak w ogóle budzik zadzwonił, to nie wiedziałam, co się dzieje, ale no ale nie było tak źle. Wiecie, myślałam, że będzie gorzej. Myślę, że jeszcze taki gorszy czas nadejdzie. Taki gorszy czas nadejdzie. No, ale rano zawsze sobie wstanę.
Kiedy? Jak się zima zacznie?
No, to będzie na pewno kryzys. I zawsze rano sobie wstanę, zjem sobie śniadanko, wypijam kawkę. No, dzisiaj miałam rano na obiad, na śniadanie owsiankę. A w ogóle Artur jaki obiad zrobił dzisiaj pyszny. Ja już mówię, matko, jak to dobrze, że wiecie, że Artur umie gotować i lubi i tak umie zawsze, on jakoś tak to przyprawi, że ja nigdy tak nie przyprawiam. I w ogóle to było takie dobre, ten makaron z tym mięsem. Naprawdę, słuchajcie, tak się objadłam. No tak się objadłam, że po prostu szok. Wiecie jak to, a wiecie, że w ogóle drzwi, tak jak wam powiedziałam, że my drzwi tutaj na zewnątrz, na dwór mamy otwarte. I jak ja przyszłam, to w ogóle były otwarte i słuchajcie, ja już na dworze czułam ten zapach. Wyobrażacie sobie? Ja już idę, mówię...
A, myszka, ona jest kochana. Ona już w autobusie czuła to.
<laughs> Nie!
Już kierowca w autobusie.
O, to tam, to tam! Nie, ale naprawdę!
Panie kierowcy, ja tu przystanek był. Tak? A!
Mogę iść do pani na obiad? Bo czuję, że tam u pani obiad.
No, tak, tak.
Nie, no naprawdę czułam.
Myszka, ty jesteś kochana.
Przecież... Nie, ty jesteś kochany, przecież jak ty wiesz, że jak przyszłam, to powiedziałam, jakie zapachy, wiesz, że od razu czułam. No. <laughs> No naprawdę, ale pyszny, słuchajcie, się tak objadłam, że aż naprawdę.
Aż klękajcie narody, jak to myszka mówi.
Klękajcie narody normalnie. No, wygrzebałam mój papier śniadaniowy do kanapek, który nie był, słuchajcie, używany od 100 lat, a miałam zapas Auchan kupiony. Także jutro sobie robię, a że mamy różne tam wędlinki i takie różne, to sobie zrobię, tak, to sobie zrobię, albo też ser jeszcze jest, no sobie zrobię jakieś dwie kanapeczki.
Tu są linki. Ciepłe. Jest, kupiłem. Tak, myszka zresztą zobaczy, dowie się z haulu, co kupiłem.
Dowiem się. A no, bo tutaj to widzę tylko to. Nie wiem nic więcej.
Albo myszka się otworzy lodówkę i się dowie sama.
Aha, no dobra.
Fizycznie.
No, obiadek zjadłam, słuchajcie, teraz idę montować film dla was. I co? I idę się myć. I będę tak później jeszcze odpoczywać. Wczoraj sobie obejrzeliśmy z Arturem film cały, ale słuchajcie, tak mnie już na spanie brało.
Pada deszcz, powiedz, jest jesień od 2 dni.
No, poszłaś do pracy, to jest jesień.
<laughs> Naprawdę, słuchajcie, to był w ogóle taki szok, bo jak w poniedziałek zostałam, tak, w poniedziałek, słuchajcie, zostałam, była piękna pogoda jeszcze w niedzielę.
Świat się skończył.
Wiecie, spacer, piękna, słońce, gorąco. W poniedziałek poszłam na rozmowę, to jeszcze była ładna pogoda i we wtorek już zaczynałam pracę, już od razu, wyobraźcie sobie, ja nawet nie miałam w ogóle czasu ani pomyśleć, ani przemyśleć, ani się zastanowić, ani nic, po prostu. W poniedziałek rozmowa, we wtorek już byłam poproszona, żeby już zacząć, znaczy no szkolenie, bo teraz na razie to się nazywa szkolenie, gdyś się uczę, no ale to już jest jakby praca. I co? I normalnie tak jak we wtorek rano wychodzę, powiedz jak było, no zimno, po prostu zimno, ludzie w kurtkach.
Hmm?
Wyobraźcie sobie, że ludzie w kurtkach chodzą, deszcz pada, jest zimno, wiatr wieje, katastrofa, katastrofa.
No,
No także naprawdę pogoda jest paskudna.
obnieś się trochę.
Dlaczego ty mi się psocisz?
Ale obnieś się troszkę.
A zacie teraz Artur mnie nie widzi w ogóle, co?
Ale obnieś się trochę, obnieś trochę. I tak, i tak, o. <laughs> Jak to weź jeszcze się obnieś. Ja będę tak, i ty tak mów. Jeszcze się obnieś.
Nie, ja tak lubię.
<laughs> Taka głowa, tak. Bo ja chciałem.
No. No i co? I Artur, widzicie, teraz nie ma się komu psocić, nie? Teraz został tylko rudy i czarny.
Nie no, kochani, będzie jakoś to...
Ale spokojnie, Artur też ma zajęcia, Artur też ma pracę i też ma naprawdę... Nie zazdroszczę mu, także... On mi nie zazdrości, ja jemu. No. Także co? Kończymy ten dzionek. Ja tylko dzisiaj na chwileczkę przyszłam tutaj wam pokazać.
Aha, już idziesz na nockę.
Nie, na nockę idę spać, słuchajcie. Nie, naprawdę. Teraz muszę troszeczkę zadbać o ten sen. Muszę się przyzwyczaić, żeby troszeczkę chociaż chodzić wcześniej spać, bo wiecie, że ja zawsze tak 24 chodziłam spać, czasami w pół do pierwszej. No, jak się zdarzył cud, to o 23, ale to bardzo rzadko, bo przeważnie o 24:30 gdzieś tak wstawiałam film, żeby na 5 rano był. Także ostro, ostro i teraz muszę się przyzwyczaić, chociaż tak, wiecie, co jakiś czas, co godzinkę wcześniej, żeby po prostu nie paść na twarz, no bo to, wiecie, organizm tu musi się przyzwyczaić, no i ja nie mogę spać po 5 godzin, bo ja będę nieprzytomna. Także ja muszę stopniowo, spokojnie, powoli.
No bo wiecie, gumiaki muszą wyschnąć tam w myszce. Miotła też się musi wysuszyć.
Tak.
Wiecie, nie może być tak.
I ten, i jakiś te roboczy, jak to, o, drelich roboczy, wiecie, no są takie jak są, ile, tak, i jak pracowałam, wiecie, jak jest drelich, taki niebieska, taka kufajka, to wiecie, mi to zmokło i ja muszę, ja idę teraz na nockę <laughs> i mi to musi wyschnąć.
Drelich. Drelich też dzisiaj padało, to myszka tam zmokła wszystko. Gumiaki.
Gumowice.
Och tak, żarty żartami.
Ale nie powiem wam, wiecie co? Ja to bym widział myszkę w telewizji. Autentycznie. Ja bym widział myszkę.
Gdzie to byś?
Popatrzcie, czy ta twarz, jakby ją umalować, tak widzicie?
Czy to...
Ona by była normalnie jak te reporterki, redaktorki, dziennikarki.
Jak te wszystkie panie, nie? Dziennikarki, tak.
Popatrzcie. Jakby mi trzasnął tu plandekę, to wiecie, by się jej nie rozpoznali. By się myśleli, że to jakaś Sofia Loren albo inna Sofia.
No, słuchaj, przecież ja nawet na ślubie prawie nikt mnie nie poznał, tak wyglądałam.
No.
Taka jest prawda.
Także ja się zwracam do twórców telewizyjnych.
No. A ty to schowaj, bo mnie to kusi w ogóle już teraz.
Prawdziwy talent. Tylko trzeba oszlifować. Tylko trzeba.
No, już tak do końca szlifować nie trzeba, bo
Oznajomiona jest już.
oznajomiona jest,
Z kamerą. Z kamerą.
umie mówić, umie czytać i umie co?
Ja, że chciała poprowadzić ten program. Kim pan, że kurna jest?
Cicho! Dobra, idziemy. Lecimy, słuchajcie.
Kim pan kurna?
Idę montować film, bo nie będzie na jutro, no. Trzymajcie się ciepło. Może do jutra. Pa!
And I love this moment, tropical vibes are taking over.